Audycja wideo pod tytułem Przechytrzyć raka. Jak wygrać z rakiem prostaty. Szacuje się, że rak prostaty jest obecnie drugim pod względem częstości nowotworem złośliwym rozpoznawanym u mężczyzn w Polsce. Ustępuje jedynie rakowi płuca. Jak często występuje rak prostaty? Na pytanie odpowiada profesor Leszek Kołodziejski, kierownik Tarnowskiego Ośrodka Onkologicznego w Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
Rak prostaty jest, jest właściwie w tej chwili uważany za najczęstszy nowotwór złośliwy u mężczyzn. To jest najczęściej rak starszych panów, starszych mężczyzn. Jak przytacza się długie, duże statystyki, to wychodzi na to, że mężczyzna, który ma dziewięćdziesiąt lat, ma raka prostaty prawie każdy. Tylko on nie daje objawów i nie jest przyczyną zgonu. Jak, jak rak płuca daje objawy i jest częstą przyczyną zgonu i źle się leczy, tak rak prostaty rozwija się przez wiele lat. Objawy daje bardzo słabe albo w ogóle ich nie daje. I z wiekiem <clears throat> zachorowalność na raka prostaty bardzo wyraźnie się zwiększa.
Jakie są przyczyny raka prostaty? Na pytanie odpowiada lekarz medycyny Grzegorz Sulimka, kierownik oddziału urologii w Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
Jeżeli chodzi o przyczyny występowania raka prostaty, jest to generalnie nowotwór związany z wiekiem. Występuje znamiennie częściej w podeszłym wieku i, i, i starszym. Niemniej jednak zdarzają się pacjenci, u których ten rak występuje przed pięćdziesiątym roku życia. Statystycznie jest to rzadki przypadek, niemniej jednak mam pacjentów, którzy w wieku czterdziestu pięciu lat chorują na zaawansowanego raka prostaty. Do innych przyczyn musimy zaleczy, zaliczyć występowanie rodzinne, genetykę, czynniki środowiskowe, palenie papierosów.
Dlaczego warto korzystać z profilaktyki i jak zachęcić mężczyzn do badań? Na pytanie odpowiada lekarz medycyny Maria Srebro, oddział onkologii klinicznej w Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
To jest bardzo trudne, no to trzeba im, trzeba ich edukować, trzeba im mówić, że badanie P S A to jest odrobinę pobrania krwi i to może rozwiać wątpliwości albo potwierdzić. No i nie wolno zwlekać z diagnostyką. Każdy ma inny sposób zachęcania. Trzeba poprawić świadomość, bo muszę powiedzieć, że świadomość choroby nowotworowej w młodszej populacji jest bardzo duża. Młode kobiety, młodzi mężczyźni nie zwlekają z tą diagnostyką. Starsi panowie, y, niestety często bagatelizują te objawy. Mamy najlepszy przykład, obserwując populację naszych pacjentów. Objawy trwają czasem kilka miesięcy, czasem nawet kilka lat, zanim taki chory zgłosi się do diagnostyki. I to jest zawsze czas stracony, bo czas nigdy nie działa na korzyść pacjenta, zawsze działa na korzyść nowotworu.
Na pytanie odpowiada lekarz medycyny Bogusław Plezia, kierownik działu diagnostyki obrazowej w Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
Każdy mężczyzna po czterdziestym roku życia powinien wykonywać sobie badanie, to jest badanie krwi, czyli oznaczenie P S A. Jest to bardzo czuły wskaźnik, który nam pokazuje, czy istnieje prawdopodobieństwo wystąpienia raka prostaty. Następnym badaniem, które powinno być wykonane, to jest badanie przez urologa, czyli ocena spoistości gruczołu krokowego. W przypadku dodatnich zarówno badania gruczołu krokowego, jak i podwyższonego P S A powinno być wykonane badanie, w tej chwili badaniem z wyboru, złotym standardem jest multiparametryczne badanie gruczołu krokowego, czyli prostaty w rezonansie magnetycznym. Dlatego, że my potrafimy w tej chwili wyszukać zmiany niewielkie, nie dające objawów klinicznych albo dające bardzo małe objawy kliniczne i potrafimy je ocenić z prawdopodobieństwem co do wystąpienia zmiany złośliwej. W tej chwili obowiązującą skalą jest skala PI-RADS, która została opracowana na potrzeby właśnie obrazowania radiologicznego i na podstawie tych parametrów zawartych w tym badaniu potrafimy opisać czy sugerować, jakie jest prawdopodobieństwo zmiany złośliwej. Następnym, jeśli już takie prawdopodobieństwo jest ocenione jako wysokie, powinna być wykonana biopsja, najlepiej fuzyjna w tej chwili, a jeśli nie ma takiej możliwości, to biopsja albo przezkroczowa, albo przezodbytnicza i ocena oczywiście histopatologiczna zmiany. W przypadku wykrycia takiej zmiany następuje obrazowanie, które pozwala na ocenę stopnia zaawansowania tej zmiany, czyli wykonujemy, tak jak w większości procesów nowotworowych, badanie tomografii komputerowej klatki piersiowej, jamy brzusznej i miednicy oraz w przypadku raka prostaty jeszcze badanie scyntygraficzne kości.
Czy i jak da się wyleczyć raka prostaty? Na pytanie odpowiada profesor Leszek Kołodziejski, kierownik Tarnowskiego Ośrodka Onkologicznego w Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
Raka prostaty da się wyleczyć dwoma sposobami właściwie, dwoma metodami, chirurgiczną i napromienianiem. <clears throat> Metoda chirurgiczna To jest starszą metodą. Leczenie chirurgiczne polega na usunięciu gruczołu z różnych dostępów, różnymi sposobami. Może być to laparoskopowo, mało inwazyjny sposób, może być to klasyczna operacja urologiczna. W każdym razie chodzi o to, żeby ten cały gruczoł był usunięty i żeby był, żeby były węzły chłonne, które przynależą do tego gruczołu, do których często przerzuty się dostają, żeby one też były usunięte. Jeśli chodzi o radioterapię, to mamy dwa typy leczenia, tak zwana brachyterapia, czyli leczenie <clears throat> z przyłożenia, gdzie do gruczołu w znieczuleniu ogólnym wkłuwa się igły zawierające izotop <clears throat> i to przez, przez krótki czas się przetrzymuje. Albo może być tak, tak zwana teleradioterapia, czyli napromienianie z zewnątrz. Jeżeli chodzi <clears throat> o metody chirurgiczne i metody napromienianiem, wyniki tego leczenia są dość podobne, aczkolwiek <clears throat> no, każda z metod ma swoje dobre i, i te ciemne strony. I tutaj mam na myśli nietrzymanie moczu i impotencję. Nietrzymanie moczu spowodowane jest <clears throat> albo przecięciem nerwów, które unerwiają, <clears throat> które biegną wokół, koło prostaty i unerwiają zwieracze. Częściej u mężczyzn młodszych podejmuje się leczenie operacyjne, u mężczyzn starszych podejmuje się leczenie napromienianiem. Jest jeszcze jeden sposób, to znaczy tak zwanej bacznej albo aktywnej obserwacji, który dotyczy <clears throat> zwłaszcza starszych mężczyzn o niskim zaawansowaniu wyjściowym prostaty. Żeby nie narażać ich na powikłanie leczenia, można przez jakiś czas obserwować przy pomocy badań obrazowych i P S A przebieg choroby, nie stosując leczenia, bo czasem leczenie może być <clears throat> gorsze od samej choroby i wkraczać tylko wtedy, jeżeli to jest naprawdę konieczne.
Program prozdrowotne oddziaływania edukacyjne na rzecz zmniejszenia umieralności na nowotwory w Małopolsce. Program zrealizowano ze środków budżetu województwa małopolskiego.